Hej wszystkim, ja jestem Buba i witam was w kolejnym odcinku z Valheim. Jak możecie zauważyć, siedzę sobie tutaj przy chatce. Jesteśmy teraz obok sklepu, w tym miejscu jest sklep właśnie. Tu sobie stworzyłem taką na kamieniu chatkę, żeby po prostu móc odpocząć tam, yy, zapisać sobie na łóżeczku w razie czego, gdybym zginął. No i tak naprawdę teraz moim priorytetem będzie stworzenie portalu. Będę chciał stworzyć sobie portal, postawić go gdzieś w tym miejscu, dosłownie na tej skale, tylko po to, żeby tu stał, dlatego żebym chciał mieć po prostu portal do tepania się tutaj w to miejsce do sklepu. Zrobię sobie tutaj portal, potem yy, zrobię sobie kolejny portal w tym miejscu, gdzie będzie moja kolejna chata i będę mógł, sobie, mógł się tepać stąd tutaj, stąd tutaj do mojej starej chatki, gdzie będę miał wszystkie materiały oraz stąd tutaj do sklepu. Dzięki temu właśnie będę miał możliwość szybkiej, szybkiej podróży do sklepu. Problem w tym, że tutaj muszę w tym momencie zdobyć, zobaczcie, bo mam szlachetne drewno, mam również yy, oczy szarła, czy też jak ja, jak ja go nazywam, szaszłyka. Yy, potrzebuję jeszcze dwóch rdzeni sur, surtra, aby zrobić ten portal. Potem muszę wrócić do łódki, przepłynąć z powrotem do głównej bazy, tepnąć się tutaj i stworzyć kolejny portal. E, jak możecie zauważyć, jestem sam. Dokładnie. E, przechodzimy znowu na serię solową. Tym razem już nie będę nic zmieniał, idziemy w serię solową i już nie wracam z powrotem do koopa. Główną przyczyną tego typu rzeczy jest to, że razem z moimi ziomeczkami nie możemy zgadać się czasowo w żaden sposób. Próbowałem się z nimi dogadać jakoś fajnie czasowo, ale nie jesteśmy w stanie. Jedna osoba w danym momencie teraz wraca z pracy koło szesnastej, druga osoba nie chce grać o tej porze. To stwierdziłem, że nie chcę po prostu czekać, znaleźć sobie odpowiedni moment, żeby w jakimś tam dniu nagrać osiem godzin materiału, z niego pociąć odcinki, tylko faktycznie chciałbym go robić cały czas równomiernie, tak, żeby faktycznie e, ewentualnie jakaś interakcja z wami była, jakbyście coś w komentarzach chcieli napisać i tak dalej. Poza tym Valheim mi się bardzo podoba. I ja szczerze mówiąc nie chcę żadnych tutaj konfliktów. Będę kontynuował serię solo. Co ma być, to będzie trudno. Dobra, no to moim głównym zadaniem obecnie jest znalezienie kurhan, czy też dungeonu Czarnego Lasu. Jesteśmy w Czarnym Lasie, będę sobie tutaj biegał, szukał kurhan. Jak zdobędę dwa rdzenie surtra, zobaczycie na odcinku przy okazji, zrobimy sobie portal. I już potem poza odcinkiem sobie popłynę do głównej bazy. Największym problemem w obecnym momencie jest to, że cholera jest to jedzenie nie mam zbytnio. Mam troszeczkę mięska, przez te pływanie tak naprawdę po tej całej mapie tutaj straciłem całe jedzenie i też nie miałem nawet czasu wrócić do swojej bazy i się troszkę zaopatrzyć w żarełko, dlatego będę chciał to szybciu, szybciutko, jak najszybciej tylko się da, zdobyć te rdzenie surtra, zrobić portal. No i oczywiście naszym kolejnym priorytetem tego odcinka będzie ubić w końcu starca, bo ten starzec cały czas stoi, czeka. Nareszcie znalazłem kurhany. Zobaczcie, mamy kilka szkieletów czekających przed wejściem. Szkielety bardzo łatwo z buławy, zobaczcie, brązowej sobie wybijamy bez problemu. Dałoby się tego szybko, ciuszko szkielecika ubić, tego z łucznika. On będzie sprawiał najwięcej problemów mi.
Ale no, szkielety to już najmniejszy problem z tą buławą. Zdecydowanie warto. Nawet jak macie maczugę zwykłą, to zaufajcie mi z maczug i będziecie dużo więcej bić niż po prostu z miecza czy też z siekiery. Dobra, możemy wchodzić do kurhan. Mam tylko nadzieję, że znajdę tutaj faktycznie dwa rdzenie surtra. Przydałoby się. Jeśli tak, to automatycznie mamy wszystko załatwione, możemy stąd wracać. A jeśli nie znajdziemy żadnego, to mamy problem. Tak samo jak znajdziemy tylko jednego. Przeszukam sobie oczywiście cały ten, całą tą jaskinię. Zbiorę, zbiorę też kilka maślaków, bo zobaczcie, mam tylko dwa jedzonka na raz użyte. Mam nadzieję, że będziecie cokolwiek widzieć na odcinku. Postaram się ewentualnie w postprodukcji, w tym miejscu, jak jest ciemno, podjaśnić troszeczkę tam. Wiem, że jeden z użytkowników pisał mi, żebym sobie gamę podwiększał tutaj. Niestety, moi drodzy. Kurhany, które są kompletnie puste. Parę maślaków, tak naprawdę tyle. No szkoda, bardzo szkoda. Tracimy sporo czasu po prostu i też, no cholera, no plus taki, że maślaczków trochę zebraliśmy, mamy czym się tak naprawdę leczyć, czy też co mamy jeść. Nic, wychodzę, szukam kolejnych kurhan. Jest jakiś szkielet, jak są szkielety, zazwyczaj gdzieś w okolicy są kurhany i chyba nawet są tutaj. To się przekonamy. Jakiś szkielet łucznik jeszcze do mnie chyba strzela gdzieś z boku. To wygląda jak jakieś wejście. Tak, faktycznie, mam wejście do kurhan, okej. To wybornie. Szybko zabiłem jeszcze te dwa szkielety w plecy. Proszę bardzo. Wybornie. No i dobra, schodzimy do kolejnych. Całe, na całe szczęście właśnie obok siebie były te kurhany. Zacznijmy może tym razem od lewej strony. Maślaczki oczywiście zbieramy, to jest, to jest bardzo fajne pożywionko. Na razie jak nie mogę żadnych tutaj zupek robić, ani innych potraw, gulaszy. Okej, no i znowu niestety ponownie po lewej stronie nic nie ma. O! Tu jest dużo szkieletów, tutaj mogło być zrdzenie. <clears throat> Mamy też skrzyneczkę, zobaczcie, może jakieś właśnie dobroci będą na sprzedaż dla handlarza. I proszę bardzo, mamy bursztyn, mamy też dziesięć piórek. Piórki, piórka zbieram, bo strzały lepsze możemy wytwarzać. Z brązu na przykład, z krzemienia. Na chwilę obecną właśnie wytwarzam głównie strzały z krzemienia. Są dosyć tanie, łatwo do zdobycia są. Tutaj jeszcze na ziemi zazwyczaj coś leży. Mamy, zobaczcie, monetki. Okej. Fajnie. Możemy się cofnąć. No powiem wam szczerze, strasznie fortunnie, no nie mogę żadnych rdzeni znaleźć. Co to ma być? Jak wcześniej znajdowałem sobie tak po prostu w kilku jaskiniach dziewięć sztuk, dziesięć. Tak teraz już druga jest część, nie ma znowu żadnych rdzeni, no come on. Jest jeden, dobra. Jest progres. Jeszcze jednego musimy znaleźć.
Jest drugi. Dobra, pięknie. Mamy dwa rdzenie. Będziemy mogli sobie zaraz stworzyć portal. Zdecydowanie. Cieszy mnie to bardzo. Nie chciałbym kolejnych kurhanów szukać. Biorąc pod uwagę właśnie, że mam mało jedzenia, mało czegokolwiek innego, chciałbym się już stąd zabierać. Jak mówię, dzisiaj, dzisiejszym celem będzie pokonanie starca, ogarnięcie, co tam z niego dostaniemy. Zobaczymy, jaką ma też moc starzec, bo zawsze po pokonaniu bossa dostajemy właśnie jego trofeum, przez co mamy też nowe, nową moc, tak jak po Aethyrze. Dobra, tutaj wszystko, no to pięknie możemy stąd wychodzić. Wychodzimy stąd i już idę w stronę mojego statku, stawiam portal i zbieram się tak naprawdę już na swoją główną wyspę. Okej, powróciliśmy tutaj do chatki. Zobaczcie, tutaj sobie jeszcze zaznaczyłem. Te dwa miejsca to były te kurhany, które wyczyściłem, są wyczyszczone, oraz zaznaczyłem sobie kropkę miedzi. Zawsze tak staram się zaznaczyć właśnie po to, żeby w razie czego, jak będę potrzebował jakiejś miedzi, to żeby sobie ją szybko znaleźć i to, że jak znajdę jakieś kurhany, żeby zobaczyć faktycznie, czy na mapce już byłem tam, czy nie. Eee, oczywiście cyn nie zaznaczam głównie dlatego, że cynę wystarczy chodzić przy morzu, przy jakimkolwiek zbiorniku wodnym i cyna po prostu jest tak jak krzemień praktycznie, nie? Teraz sobie stworzymy już portal, stworzymy go sobie w tym miejscu dokładnie, tak jak mówiłem. Wszystko mamy, stół rzemieślniczy jest. Proszę bardzo, pięknie. Nazwijmy go sobie e, handlarz, po prostu handlarz. Jest handlarz, mam ustawiony znacznik, teraz możemy sobie spokojnie wrócić tutaj i tam zrobimy sobie kolejny portal, będziemy mogli się tepać do handlarza. Dobra, moi drodzy, to ja teraz zabieram się za wsiadanie do łódki w sumie, która moja łódka stoi po tej stronie. Zabieram się do wsiadania do łódki i płynę do swojej głównej siedziby. Myślę, że w przyszłym odcinku może zajmiemy się faktycznie już budową domu w tym miejscu, tak jak chciałem wcześniej zrobić w tym miejscu. Może ewentualnie znajdę jeszcze jakąś inną lokację, ale raczej nie, tamto miejsce jest wyborne. Mamy Czarny Las blisko, mamy łąki blisko, mamy teleport tutaj do kolejnego czarnego lasu, równin, bagna. No i przy okazji mamy też góry, dlatego nie musimy zbytnio jakoś daleko uciekać przed tym. Cóż. No i powróciliśmy, zobaczcie, jestem już tutaj w tym miejscu. E, poza tym mamy kolejny dzień, zobaczcie, mam też kiełbasę. Udało się faktycznie zrobić tą kiełbasę. Trzeba było kawałek surowego mięsa oraz dwa mięsa, te takie, e, jak to się mówi, jelita z tych <laughs> potworków. Z tych potworków z bagien po prostu, dlatego zjemy sobie jeszcze kiełbasę, zjemy sobie to, zobaczcie, że teraz będę mieli zdrowia. Kozak, wspaniale. Oczywiście to ten, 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 ten nasze życie jeszcze wskoczy do góry do dużo bardziej, jak już u handlarza kupię te rybki, yy, rybki, wędkę i zobaczymy faktycznie, co da się zrobić z rybek. Na chwilę obecną chyba najlepiej by było jeść mięsko, jeśli, jeśli nie mam jeszcze tych rybek, to mięso, kiełbasa oraz ogony z Nixa. Niestety ogonu z Nixa nie mam, tutaj biegają gdzieś te Nixy, na razie nie potrzebowałem. Może sobie poza odcinkiem jakiś tam zapas zrobię, zobaczymy jeszcze oczywiście, co będzie z tych rybek. I teraz chciałbym zrobić sobie, zobaczcie, portal do handlarza. W tym miejscu, tak jak mówiłem wcześniej, pyk. Mam, miałem wszystko, zrobiłem. Oznaczmy go jako handlarz.
I powinien on się za chwilę połączyć. Dokładnie. Przetestujemy oczywiście sobie, czy on faktycznie tepa tam, gdzie trzeba. Jeśli tak, a tak wydaje mi się, że będzie, już słyszę wodę. No i proszę bardzo, jesteśmy koło handlarza. Pięknie, możemy się wrócić. I teraz tak naprawdę będę się już przygotowywał na starca, zbiorę wszystko, czego potrzebuję i ruszymy na starca. Nareszcie starzec, w końcu przydałoby się go pokonać właśnie, bo jednak chciałbym zobaczyć, jaką moc przede wszystkim daje, co z niego zdropniemy jeszcze po zabiciu go i, i tyle. Już mamy sto dwadzieścia dwa zdrowia, jeszcze kawałek zostało, jest naprawdę świetnie. No i dobra, moi drodzy, właśnie teraz ruszam w stronę starca. Jeśli możecie zauważyć, przygotowałem się troszeczkę, jedzonko sobie mam jak najbardziej, zobaczcie, zrobiłem sobie kilka strzał, mam strzały krzemienne sztuk prawie sto oraz strzały ogniste sztuk sto. Nie jestem pewien, czy ogniste strzały mi się przydadzą, czy też nie. Bardziej sugeruje mi to, że no mamy bossa w Czarnym Lesie, tak? Jest to starzec. E, Czarny Las to są głównie szaszłyki, czy też e, sza, sza, szaraki, czy jak on się nazywa? Szarły, szarły. Tak, ja nazywam ich po prostu szaszłyki, tak jak mówię, wygodnie się tak mówi. I to są wszystko praktycznie drzewa i te szaszłyki też były słabe, kiepskie na to, na te podpalenie. Dlatego stwierdziłem, dobra, to sobie sobie zrobię na szybciutko jeszcze sto strzał ognistych. Jeśli faktycznie ben, ben, będę słaby drzewiec na, czy też starzec na strzały, to na, na ogień to przede wszystkim będę miał właśnie z czego go bardzo łatwo ubić. Czy tak jest? Nie wiem. Na razie tylko sobie to oczywiście to wszystko sugeruję. Plus jest też taki, zobaczcie, możemy sobie klikać pięć, sześć, jak się przypiszemy różne strzały, to zobaczcie, strzelam ze strzały krzemiennej, naciskam szóstkę i strzelam ze strzały ognistej. Dlatego no, możemy sobie szybciutko między nimi przeskakiwać, to jest akurat dobre. No i cóż, mam też oczywiście sześć starożytnych nasion, bo to jest potrzebne do przyzwania bossa, starca. No i za chwilę będziemy z nim walczyć, zobaczymy, co to za boss. Zobaczymy przy okazji, jaki, jaki z niego trofeum dostaniemy, co to trofeum będzie nam dawać. Niestety goni mnie troll, muszę go zabić, bo bez tego ja nie wiem, czy zaraz nie będzie mnie kurde ganiał tam aż do bossa. On się pali, zobaczcie, z tego ognia nie dostaje za wiele, dlatego lepiej go chyba bić z krzemiennych strzał. Nie chcę ich za dużo wydawać, bo też nie wiem potem, czy dam radę sobie z bossem. Dostałem, no niedobrze. Walka z trollami jest bardzo irytująca. Niestety. Tak już jest i trzeba to wziąć pod uwagę. Najlepiej się bije właśnie tam przy sklepie z nimi, bo handlarz ma, ma taką bańkę, która chroni nas przed jakimikolwiek potworami. To też nieco ułatwia sprawę, jeśli chodzi o walkę z nimi. Tutaj niestety, jak widzicie, musimy po prostu uciekać, unikać jego ataków i atakować go z łuku. Najszybciej chyba i najłatwiej. Plus taki, że mamy naprawdę mocny łuk. Jest to łuk kompozytowy poziomu czwartego. A troll się tam zagubił. To dobrze. Pyk. I jeszcze raz i powinno być po nim. No i pięknie. Możemy oczywiście go sobie zebrać, tam ma jakieś skórki są. Na razie problem jest taki właśnie, że nie, nie, nie używam tego ekwipunku, ma też, zobaczcie, sporo monet.
Że nie użyłam żadnego ekwipunku z trolla, dlatego też te skóry nie ma na co wydawać w sumie, to jest słabe. Nie wiem, czy da się coś jeszcze na coś, na, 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 na coś innego to wykorzystać, na chwilę obecną nie znalazłem żadnej innej. No i okej, moi drodzy, zobaczcie, jesteśmy tu już przy tym całej starożytnej misie, tu musimy spalić te chyba starożytne nasiona. Zobaczmy, mamy tu napisane coś. Spal ich młode. Dokładnie, czyli to są te właśnie nasiona. Ech, no dobra, no to co, moi drodzy. Wybijemy sobie jeszcze dodatkowo troszeczkę na szybciutko jakieś, jakieś szaszłyki, które chodziły. Możemy sobie dojeść grzybka. Przyzywajmy starca w takim razie. A no tak, muszę na początku je przypisać tutaj do tego. Może przypiszę trzy, żeby zaraz mi kurde nie przyzwało więcej niż jednego. Tutaj możemy przypisać sobie, proszę bardzo, dobra. Mm, lecimy. Od razu mi złożyło trzy, dobra, pięknie. Okej. Ale muzyk się odpalił. The Elder has awoken. Tak, faktycznie, czyli jest jakiś potężny end, spoko. Palimy go strzałami od razu, jak się uda trafić. Potężny jest naprawdę. Ale on faktycznie z tego ognia dużo dostaje, bardzo dużo dostaje. Jakieś kurde gałęzie tworzy. Znaczy właściwie korzenie, nie gałęzie. Wow, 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 wow. O matko. No nie jest to prosty boss z tego co widzę. W porównaniu do Eikthyra może być bardzo ciężko go ubić. Oj, bardzo ciężko. Eikthyr był dużo łatwiejszy. Dobra, taktycznie. Podpalamy go zdecydowanie, to jest podstawa. Nie mogę go trafić, cholera. Okej. Dosyć ładnie pali. Ciekawi mnie, spróbował może na blisko z nim powalczyć, zobaczymy co się stanie. Dosyć mocno dostaje, zobaczcie. On da nas tupa. Okej. I zdążyłem się zasłonić tarczą. No tarcza dużo blokuje. Okej, coś odpala. Uciekajmy. Dostał. Po sześć się, zobaczcie, spala. Pali się naprawdę ładnie. Okej. Zregenerujemy sobie szybko z wytrzymałość i lecimy dalej.
Okej, tu korzenie przez około siebie, dlatego warto było uciec szybciutko. Za piętnaście sekund mam moc Eikthyra. Będę chciał odpalić, to będę mógł szybciutko sobie biegać. Bo zobaczcie, że niestety mam tego zdrowia bardzo mało. Muszę uciekać cały czas przed nim, leczyć się. Dostaję z tych strzał, bardzo dobrze. Odpalmy moc Eikthyra. On cały czas ładnie się, zobaczcie, spala. Zdecydowanie te strzały ogniste na niego są mega, mega, mega przydatne. Ja chciałbym jeszcze na szybko zobaczyć właśnie podbiec do niego, uderzyć go z tego, z tej buławy, zobaczyć, ile on z buławy dostaje, a ile dostaje z topora, bo jednak no to jest drzewo, nie? Dostaje po dwadzieścia cztery, a z topora osiemnaście. Kiepsko. Czyli z buławy chyba lepiej go bić. Mam sześćdziesiąt H P, bardzo mało. Odbiegnijmy sobie. Kiełbaskę muszę zjeść szybko. Uciekajmy, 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 uciekajmy cały czas, cholera jasna. Muszę uciec jak najdalej. Zaraz umrę. Tu też mi trafisz? Ale tu masz zasięg, typie. Muszę się uleczyć szybko jakoś. Bardzo mało zdrowia mam. Dlatego staram się uderzyć ognistymi strzałami, cały czas od niego uciekać. O, założyłem, zauważyłem ciekawą zależy. Zobaczcie, jeśli stoimy sobie na zejściu z górki, to on chyba nawet nic nie trafi tymi, tymi. Okej, też najlepszym przyjacielem do walki z nim są drzewa. Stojąc za drzewami nie dostajemy obrażeń z tego czegoś, bo trafia w drzewo, zobaczcie. Z tego jego skilla. Możemy go cały czas strzelać z łuku, spalać i chować się za drzewami. To też nie bardzo nawet jest gdzie uciekać. Kurde, przestrzeliłem go.
A, zjedzmy grzybka. Mam już H P zregenerowane dosyć mocno. Zapis, zapis, nie rób tego. Cholera, szaszłyk do mnie jeszcze jakiś idzie, no najgorzej. Noc się robi pewnie dlatego. Chyba że on po, w takiej ilości H P zaczyna przyzywać tego typu rzeczy. Szaszłyk, zobaczcie, nawet mnie nie atakuje chyba. Nie, zaczyna, dobra. Chodź tu, szaszłyk, będziesz mnie denerwował. Okej. Pal się starcze. No nie jest to łatwy boss. Znaczy jest, nie jest aż taki trudny, bo drzewa mamy, które nas bronią. Ale zdecydowanie jest mega, mega silny, jeśli chodzi o porównanie do Eikhyra. Eikthyr był dużo łatwiejszy. Starzec już to, to nie jest taki po prostu bossik, taki, taki se. Kolejne szaszłyki idą. On może właśnie tak odchodzić po to, żeby szukać sobie tych szaszłyków do walki. Do pomocy. Szaszłyk w ogóle zobaczy drugi poziom. On też już trochę bije. Okej. Wytrzymałości nie mam niestety. Atakuj. Nie mam wytrzymałości cały czas. O matko, jak tu się wszystko trzęsie. Muszę odejść trochę, bo, bo zginę zaraz. Wytrzymałości muszę zregenerować sobie. Okej. Pięknie, powolutku mu schodzi zdrówko. Jest też taka w miarę bezpieczna odległość od niego. Możemy sobie ładnie odejść do tyłu i nie dostać obrażeniami. Obrażeni od tego, tego, tych gałęzi. No zdecydowanie, jeśli, jeśli jesteście pod, pod jakąś górką i tak dalej, to dużo więcej obrażeń unikniecie.
No w sumie nawet trafić mnie nie może przez to. Ale zielono się zrobiło w ogóle. Pewnie przez ilość H P, jakie stracił. Nie gadajcie, że będzie się leczył. Chyba nie. Już po nim. Ostatnia strzała. Proszę bardzo. Starzec został pokonany. Pięknie, udało się. Kolejny boss za nami. Pięknie. Drugi. Trofeum starca oraz klucz na mokradła? Okej. Hugin? Przylecisz, kumplu, please? Chyba nie przylecisz. Chyba dopiero przyjdzie, jak wrócę do tego, nie? Do ołtarza. No dobra. Nie rozumiem, co mam rozumieć przez to częściowo pokryty zaschnięty błotem cuchnie niemiłosierdzie, klucz na mokradła. Czy ten klucz jest potrzebny, żeby wejść do jakiejś lokacji na mokradłach? Nie wiem. Nie mam kompletnie bladego pojęcia. To na razie coś zostawię. Wracam się teraz w tym momencie do domku, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Zaniesiemy trofeum starca na ołtarz, ten początkowy, ten tutaj. Zobaczymy, co nam to da. Jak, jaką będziemy mieli moc tym razem zamiast mocy Eikthyrra. My tutaj, z tego co rozumiem, to po prostu możemy sobie aktywować dowolną moc, kiedy tylko chcemy. Możemy sobie wybrać jakąś fajną, szczególną pod nas. Na tym odcinku, co szukałem sobie po prostu sklepikarza, to byłem koło e, tych, koło nie starców, tylko koło bagien. Nie widziałem tam nic, co by było zamknięte. Może faktycznie jakieś dungeony są pozamykane. Za pomocą tego klucza możemy je otworzyć. To wtedy by tylko znaczyło, że będę musiał sporo farmić tego starca, żeby zdobyć te klucze. Jeszcze zobaczymy. Oczywiście tych nasion troszeczkę zebrałem, mam też w skrzynce jeszcze kilka, mamy, mam, mogę też zawsze sobie pobiegać, pozbijać um, jakieś spawnery, nie? Też gniazda, jak zwał, tak zwał. Doszliśmy do tego całego kręgu magicznego, zobaczmy, co się stanie. E, tutaj będę mógł zawiesić chyba, nie? Bo tu zobaczcie, taki wysoki, to chyba ten. Pyk. Szybciej rąbiesz drewno. Okej. To może być całkiem przydatne. Problem w tym, że cholera jasna trzeba będzie tu przybiec, żeby porąbać potem drewno. Czyli do rąbania drewna warto używać tej mocy po prostu i tyle. No spoko. Zdecydowanie, zdecydowanie ma to jak najbardziej sens. Halo, Hugin! Hm. Czyżby twórcy jeszcze nie dodali Hugina do tego momentu? Tak kiepsko w sumie, mógłbym powiedzieć, że następny tutaj, zobaczcie, bo to jest na pewno kamień ofiarny, zobaczmy, przeczytajmy. <clears throat> Wędrowcze, spójrz na swe tropy, stopy. Stąpające po grobie, tysiąc kości bez mięsa po twej śmierci tropy.
Okej. No dobra, no na razie niestety, jak widzicie, Hugina nie ma. Zobaczymy sobie jeszcze na sam koniec, jak szybko ta moc działa, tak? Odpalmy sobie tutaj, zobaczcie, drewno. Przydałoby się znaleźć dwa drzewa mniej więcej takiej samej grubości. Te są takie same mniej więcej. Dobra, zobaczmy. Brązowy, brązowa siekiera. Raz, dwa, trzy, cztery. Około cztery razy, nie? Żeby zbić takie drzewo. Odpalmy teraz moc, zobaczmy, jak szybko będziemy rąbać drewno z tą mocą. Cztery razy uderzyliśmy, około. Ale nie dostaliśmy tej mocy, bo mamy dalej cooldown. Cholera. Najgorzej. Ej, mamy trzydzieści sekund już. Spróbujmy jeszcze tak dla pewności, żeby tak dokładnie obliczyć mniej więcej, jak to wygląda. Na drzewie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół, siedemnaście. Trzy razy na kłodzie, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem. Też trzy razy, żeby zbić takie drzewo. dziewiętnaście, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia osiem tam było. Też trzy, cztery razy mniej więcej, dobra. Mamy trzynaście sekund, zaraz zbijemy sobie drzewo T. Ono jest takiej samej mniej więcej wielkości. Czy też grubości bardziej. Poczekamy sobie, odpalimy moc, zobaczymy, jak to będzie wyglądać i czy faktycznie było warto, czy może jednak nie. <laughs> Zobaczymy. No i proszę bardzo, jest moc, od-, używamy. Jest moc starca przepływa przez siebie. trzydzieści, trzydzieści jeden, czterdzieści. Okej. czterdzieści, trzy, czterdzieści, znowu prawie. Nie, no to moi drodzy, to już, to już jest profeska z tą mocą, zdecydowanie. Zdecydowanie profeska z tą mocą. Ja będę chciał zrobić coś takiego, że tą chatkę tutaj, co mam na dole, zobaczcie, rozwalę całkowicie i portal przyniosę sobie właśnie tutaj gdzieś koło tego ołtarza. Tu gdzieś koło tego ołtarza wybiję sobie parę drzew, postawię sobie budyneczek i będę miał od razu wejście do e, tej, tego ołtarza. I to mi da właśnie możliwość brania mocy na szybko po prostu. Tu będę miał główną chatę. No i to wiadomo, tutaj mamy teleport do miejsca, gdzie też jest mnóstwo biomów. No ale tak, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję serdecznie za oglądanie. No i cóż, piszcie w komentarzach może jakieś sugestie, co, co warto było zrobić w kolejnym odcinku. Na pewno będę chciał jeszcze zajrzeć do sklepikarza, kupić wędkę w końcu, przynętę i połowić trochę ryby, zobaczyć, czy może coś będę mógł tam kom- lepszego kombinować. Sprzedać oczywiście wszystkie te surowiny, wszystkie wartościowe rzeczy. Oraz zdecydowanie chciałbym zobaczyć, czy uzbieram e, monetek na, na ten hełm, który mi zwiększa tam e, ilość itemów, to właściwie, właściwie tą wagę całą, którą mogę przyjąć na siebie, jeśli chodzi o zbieranie rzeczy. Ale cóż, moi drodzy, to by było tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, bądź live'ach. Zapraszam. Na razie, cześć, trzymajcie się.